Maurycy Popiel po miesiącach milczenia w końcu wyznał o rozstaniu z żoną. Tak było naprawdę. W zeszłym roku Maurycy Popiel rozstał się z żoną. Wówczas media szeroko się o tym rozpisywały, ale aktor nie chciał wypowiadać się na ten temat publicznie. Teraz po raz pierwszy zdradził kulisy tego trudnego dla siebie okresu. Byłem zagubiony, przyznał. Maurycy Popiel rozstał się z żoną. Powodem była ta trzecia. O kryzysie w związku Maurycego Popiela zaczęto plotkować jesienią ubiegłego roku. Zaczęło się niepozornie, od odobserwowania się małżonków na Instagramie, co w dzisiejszych czasach często jest pierwszą oznaką związkowych problemów. Sam zainteresowany nie chciał wtedy tego komentować. Później wyszło na jaw, że Izabela Warykiewicz złożyła pozew rozwodowy jeszcze w lipcu 2024 roku, w którym domagała się orzeczenia winy męża. Aktor miał ponoć wdać się w romans z koleżanką z planu, Emmą Giegżno. Później zresztą przyłapano ich publicznie razem. Choć w trakcie Tańca z Gwiazdami plotkowano o jego relacji z partnerką Sarą Janicką, tuż po finale wyszło na jaw, że w rzeczywistości 35-latek spotyka się z inną aktorką, Magdaleną Dwurzyńską. Dzisiaj zakochani już w ogóle nie kryją się ze swoimi uczuciami. Popiel ewidentnie rozpoczął już więc nowy etap w życiu. W jednym z najnowszych wywiadów niespodziewanie wyznał, jak wyglądało zakończenie poprzedniego. W końcu zdobył się na szczerość. Popiel po raz pierwszy o rozstaniu z żoną. Coś trzeba zrobić z życiem. Do tej pory Maurycy Popiel nie wypowiadał się publicznie na temat zakończenia małżeństwa, to raczej Warykiewicz chętniej zabierała głos. Dopiero teraz wyjawił, co skłoniło go do wykonania takiego właśnie kroku. Decyzja o zakończeniu związku jest wynikową pewnych dłużej trwających doświadczeń i uzmysławia, że coś trzeba zrobić z tym życiem. Że tak, jak ono wyglądało dotychczas, nie może już wyglądać, mówił w podcaście Dobrze Powiedziane. Rozstanie z Izabelą, z którą wziął cichy ślub w 2021 roku, wcale nie było dla niego łatwe. Zakończyliśmy związek z żoną i to mnie jakoś tak. Przede wszystkim poczułem się taki samotny na zasadzie, że jestem ja kontra świat.
I że w świecie trochę nie ma reguł, to znaczy są, ale są ustanowione tylko między ludźmi. Natomiast świat ma je trochę gdzieś, dzielił się swoimi przemyśleniami. Maurycy Popiel szczerze o rozstaniu z żoną. Byłem zagubiony. Po dojściu do takich wniosków zdecydował, że musi obrać jakąś strategię. Wobec tego, co ja zrobię względem tego świata, czy zacznę go formować wokół siebie, czy wrzucę się w te reguły i będę postępował tak, jak się ode mnie oczekuje. I tak sobie pomyślałem, że chyba bliżej mi sercem do tego, żeby zacząć formować ten świat wokół siebie, tłumaczył. Proces ten wcale nie był jednak prosty. Stawanie na własnych nogach dużo Popiela kosztowało. Najpierw byłem zagubiony, potrzebowałem pomocy, żeby poukładać sobie pewne rzeczy w głowie i żeby zobaczyć, że wszystko zależy ode mnie. I to jest trochę droga do szczęścia, żeby pozwolić sobie na doświadczanie życia, podsumował wątek.